Chyba jest tylko... To tylko rondo.
A to jest jakiś pomnik.
Spodziewałyśmy się, że Merida będzie tak ładna.
Tak.
I nie tylko to historyczne centrum, które wygląda jak południe Hiszpanii, tak? No ja w Hiszpanii nie byłam, więc się kiepsko mogę wypowiedzieć. Głośno.
Bardzo nam przypomina Hiszpanię.
Ale lipa, nie udało się kupić baterii. Ale zobaczyłyśmy coś mega ciekawego i to jest troszkę kolejna lipa, bo nie mamy nic ze sobą, żeby z tego skorzystać. Wakepark.
We feel that vibe all night.
Pięknie. Aż żałuję, że nie wzięłam żadnych gaci ani nic na zmianę. I że to jest jednak kawalątek, ale naprawdę jest jeszcze park linowy, dużo zieleni, fajnych miejsc, żeby sobie odpocząć.
Every time I get ahead, I end up going two steps back. So tonight, I'm just gonna let this one ride. You know what I mean?
Fajne rozwiązanie, bo dookoła całego tego zbiornika, tego wake parku jest po prostu taki pomost. Jak gdzieś spadniesz, to nie tak jak na wszystkich w sumie wake parkach, na których byłam, że albo musisz dopłynąć, albo musisz się złapać ponownie sznurka, albo ktoś po ciebie przepływa, tylko schodzisz sobie, kurczę, i elegancko i dymasz z powrotem. Tak żałuję, że nie możemy z tego skorzystać. <laughs> Lecimy zamawiać ponownie Ubera. I znowu do Meridy, bo chcemy jeszcze dzisiaj sobie wejść do jakiegoś muzeum. Ej, ale tego to na pewno jeszcze nigdzie nie widzieliście. Objazd ciuchcią po centrum handlowym. Dobre, co?
W końcu znalazłyśmy miejsce, gdzie są e, kwiaty dyni zapiekane w jakimś sosie. Ze względu na to, że nas trochę szarpnęła podróż z powrotem tutaj, to wzięła sobie bezpieczną pastę. Dawaj, próbuj. Co tam masz? To pasta dnia, więc nie wiemy, jakie są składniki.
Pierwszy mój ziemniak od jakiegoś czasu.
O, ulubiony ziemniak. Pycha? To naprawdę wygląda prześlicznie. I spróbujmy. To jest to chyba żółty ser albo jakiś ser. Co to za sos? Chyba paprykowy.
To niespodzianka. Jak tam?
To wszystko jest bardzo delikatne. Ten ser jest bardzo delikatny, taki ala mozzarellkowaty. Ciasto jest super delikatne. Wszystko jest takie zrównoważone. Jest taki lekki, kwaskowaty posmak na końcu. Jeszcze się napisz to, co ci oni tutaj.
To są margarity na pewno.
Sorry. Koktajl z palącym się, jak to się nazywa ta przyprawa? Którą się dodaje, którą się dodaje do kaczki.
Boże, ja tego nie czułam. Jałowiec.
Jałowiec.
Nie, rozmaryn.
Rozmaryn. Wkładają, a zresztą zaraz sami zobaczymy. Thank you.
You're welcome.
Czujesz? Wow. And what it is? Again?
Mayahuel.
Mayahuel.
Mayahuel. Mayahuel is a goddess for the mezcal.
A, mezcal.
Yes.
Mmm. It's beautiful.
This is a rosemary.
Thank you. Wow. Już się nie mogę doczekać, aż to spróbuję. Kurczę, ale boskie. Nieważne, że wszystko mi leci na ręce i mnie trochę parzy. Masz, spróbuj sobie trochę. To jest smaczne, ale nic takiego zaskakującego. Bardziej to...
Ale fajne z tym rozmarynem.
Tak, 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 tak. To podanie i to zadymienie jest super.
Zapach rozmarynu robi tu robotę.
Tak, a czuć, że jest tam mocny alkohol. Znaczy ja czuję, że jest tam mocniejszy alkohol. A ty? Mm. Pycha. Po raz kolejny w A D O. Nagrywam?
Nagrywasz.
Nagrywam. Po raz kolejny w autobusie A D O. Jedziemy do kolejnego miasta, już nie wiem którego. Chyba szóstego.
Piątego, szóstego.
Piątego albo szóstego.
Cancun, Tulum, Bacalar, Merida, Merida szóstego.
Do szóstego. Dwie godzinki i spędzamy święta nad morzem.
Es un placer recibir a sus hombres. Es justo y correcto apoyar a los hombres que pelean por el rey. A veces
Ile jeszcze?
A ile jeszcze?
Jeden spadł, drugi.
Ile jeszcze? Za tymi drzwiami już sto metrów jest rynek, a my po prostu wchodzimy i jesteśmy w muzeum. To jest nasz, nasz przedpokój. Niesamowite miejsce, niesamowite miejsce. Piękne, piękne, wielkie, pięknie wysokie, wysokie pokoje. Klimatyczna kuchnia. Wow. Niesamowite. O, dokładnie, hacienda, co? Nawet e, mamy napoje w lodówce.
Tak, pysznie. Internet działa.
Pięknie. Kurczę, wow!